Cześć kochani, witam Was w naszym wieczornym czytaniu sobie do poduszki w mini Biblioteczce Bożej. Czytamy dalej Zwycięstwa Różańcowe, aby zachęcić Was, dzieci kochane moje słoneczka, do walki na różańcu, czyli największej, najsilniejszej broni, która nie zabija, a ożywia, ożywia. I walczymy, nasi kochani rycerze Maryi, walczymy o ochronę Polski przed koronawirusem, walczymy o to, żeby ten koronawirus się nie rozprzestrzeniał i żeby ta pandemia ustąpiła, o ochronę naszych rodzin, naszych parafii, naszych gmin, naszych środowisk pracy, naszych szkół, za waszych rodziców, dziadków, osoby starsze, kobiety w ciąży, które teraz tak się boją. Nie bójcie się, my z Maryją wyprosimy u Jezusa pokój, bezpieczeństwo i ochronę przed tym wirusem. Tylko walczcie, walczcie, kochani, w codziennej modlitwie. Zapraszam Was do tego z całego serducha. Czytamy sobie dalej to Zwycięstwa Różańcowe, rozdział 3. Jak zostać rycerzem Maryi? Już trzeci raz zebrały się dzieci u dziadka Rafała i Marysi, aby posłuchać o zwycięstwach różańcowych. Dzisiaj rozpocznę opowiadanie o bitwach króla Jana III Sobieskiego, wielkiego pogromcy Turków. Był to genialny wódz, jednak nigdy nie przypisywał sukcesów sobie, ale Bogu i Najświętszej Panience. Świadczą o tym nie tylko jego wypowiedzi, ale także liczne wota, jakie składał w sanktuariach maryjnych i fundowane przez niego kościoły, jako znak wdzięczności za zwycięstwa. Rodzice Jana już od wczesnych lat zaszczepiali w synach głęboką wiarę i przekonanie, że o własnych siłach nie można niczego wielkiego dokonać, lecz należy ufać bezgranicznie wszechmocy Bożej. Swoim życiem i czynami uczyli dzieci kochać Maryję, Królową nieba i ziemi.
U niej szukać pomocy we wszystkich trudnych sprawach. Także pradziad króla Jana, hetman Żółkiewski, bohater spod Cecory, pozostawił po sobie wielkie świadectwo miłości do Matki Bożej. Nosił on pierścień z napisem Municipium Mariae, to znaczy niewolnik Maryi, aby w ten sposób wyrazić swoje całkowite zawierzenie i oddanie. Nic też dziwnego, że Jan Sobieski był nadzwyczaj religijnym człowiekiem. Należał do Bractwa Różańcowego, pościł w soboty o chlebie i wodzie. Nie zaczynał żadnej ważniejszej pracy bez modlitwy. Gdy wyruszał na wyprawę wojenną, to poprzedzał ją zawsze procesją. Pobożność nauczyła go bezinteresowności i cenienia bardziej Boga i dobra ojczyzny niż swojego własnego. Jako hetman wielokrotnie wspierał i finansował wyprawy wojenne przeciw Turkom i Tatarom. W 1675 roku Sobieski został wybrany królem. Trwał właśnie sejm koronacyjny, gdy nad Lwowem zawisło poważne niebezpieczeństwo. Około 30-tysięczna armia turecko-tatarska pod dowództwem Nuradyna zbliżała się do miasta. Król natychmiast przerwał uroczystości, by wyruszyć na odsiecz. Za nim podążyła jego żona, Marysieńka, aby modlitwami wspierać męża. Wykazała wielką odwagę, bo wówczas, kiedy mieszkańcy Lwowa uciekali w popłochu z miasta, ona zorganizowała wielką modlitwę różańcową w kościołach. Sobieski zdołał zebrać tylko 6000 żołnierzy. Sytuacja wydawała się beznadziejna, ale ufano, że Matka Boża przyjdzie na ratunek. 25 sierpnia podjazdy polskie dały znać o zbliżaniu się nieprzyjaciela. Na odgłos dzwonów wypełniły się kościoły. Tłumy modliły się na klęczkach przed wizerunkiem Matki Bożej Zwycięskiej w kościele jezuickim. Wkrótce zawrzała walka. Lewe skrzydło polskie poczęło cofać się pod naporem wroga. Wtedy to gromadzące się Od samego rana obłoki zebrały się nad miastem i wojskiem Sobieskiego w jedną ogromną, ciemną, ciężką chmurę. Zagrzmiały polskie działa. Zawtórował im huk pierwszych piorunów. Równocześnie król rzucił resztę sił do ataku z okrzykiem: Żyje Jezus, żyje Maryja! Ruszyła husaria i chorągwie pancerne, a wraz z rzeszą ludzi i koni gnała pędzona huraganem straszna burza. Na armię najeźdźcy lunęła ulewa, sypał grad. Niemilknące pioruny ogłuszały hukiem, oślepiały błyskawicami, a siła wichury obalała jeźdźców. Starcie było krótkie. Armia turecka w popłochu rzuciła się do ucieczki. Tego wieczoru nad Lwowem długo biły dzwony i rozbrzmiewały triumfalne okrzyki: Żyje Jezus! Żyje Maryja! Wkrótce też odebrano Turkom niemal całą Ukrainę kijowską. Dziadek skończył opowiadanie i patrzył na obraz Niepokalanej wiszący w jego pokoju. Tutaj taki jeszcze obraz. Jak to tam. Dzieci chwilę siedziały w milczeniu. Wyobraźnią swą przebywały jeszcze pod Lwowem. Proszę pana, czy będziemy dzisiaj pasowani na rycerzy? Odezwał się wreszcie Grzesiek. A jak myślicie, w jaki sposób można zostać rycerzem lub rycerką Królowej Nieba i Ziemi? Spytał dziadek. Chyba trzeba się poświęcić Matce Bożej, odpowiedziała Marysia. Masz rację. W Polsce już w XVII wieku rycerze oddawali się w niewolę Maryi. Uważano, że jest to największy zaszczyt być niewolnikiem tak potężnej pani, która jest jednocześnie bardzo czułą mamusią. Czy wiecie, że na zbrojach husarskich umieszczano często obok krzyża wizerunek Niepokalanej, obleczonej w słońce i stojącej na księżycu? Był to znak oddania się Maryi. Król Władysław IV jeszcze za panowania swojego ojca, Zygmunta III, przybył na Jasną Górę z darami dziękczynnymi za zwycięstwo pod Chocimiem w 1621 roku. Przed cudownym wizerunkiem kazał poświęcić pierwszy sztandar husarii polskiej. Ustanowił także order Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny z wezwaniem skierowanym do Maryi: Zwyciężyłaś, zwyciężaj!
Był to pierwszy polski order. Miał być wręczany szczególnie zasłużonym. Odznaczeni mieli tworzyć rodzaj zakonu rycerskiego, walczącego o królowanie Matki Bożej w naszym narodzie. Potem w 1656 roku inny król, brat Władysława IV, Jan Kazimierz, uroczyście w obecności nuncjusza papieskiego i przedstawiciela wszystkich stanów dokonał ofiarowania korony polskiej Pani Nieba i Ziemi. Podobnie jego następca Michał Korybut Wiśniowiecki prawie zaraz po swoim wyborze udał się na Jasną Górę i tam złożył szczerozłote serce. Tutaj mamy hetmana. Tu też. Wewnątrz umieścił napisany na pergaminie akt całkowitego oddania siebie, a także swej królewskiej władzy w świętą niewolę Matce Bożej. Również hetmani wyrażali często swoje poświęcenie Maryi. Wspomniałem wam już o Stanisławie Żółkiewskim, który nosił pierścień z napisem Niewolnik Maryi. Może zaciekawi was fakt, że kiedy wielki kanclerz królewski Jerzy Ossoliński w 1650 roku ufundował ołtarz na Jasnej Górze w kaplicy Cudownego Obrazu, do dzisiaj istniejący, kazał u góry umieścić łańcuch jako symbol oddania się Maryi i napisać po łacinie Wielkiej Matce Dziewicy, jej najnędzniejszy niewolnik, Jerzy, Pan na Ossolinie. Hetman Karol Chodkiewicz, który bronił Polski przed Turkami i Tatarami, oraz hetman Stefan Czarniecki, który wsławił się w walkach ze Szwedami, zapragnęli jeszcze bardziej oddać się Matce Bożej. Złożyli ślub czystości, nie zakładali własnych rodzin, ale pozostając na służbie Niepokalanej, poświęcili całe życie w obronie ojczyzny i chrześcijaństwa. Czy my też możemy nosić jakieś odznaczenia? Spytał Rafał. Dostaliście broń do walki. Różaniec. Dzisiaj otrzymacie tarczę. Każdy rycerz musi mieć przecież tarczę do obrony. A jak one będą wyglądały? <laughs> Jak? Dziadek uśmiechnął się tajemniczo. Otworzył stojącą na biurku szkatułkę i wyjął z niej <laughs> Wyjął z niej medaliki. Oto tarcze, które będą chronić wasze dusze i ciała przed złem. Sama Matka Boża w 1830 roku ukazała się świętej Katarzynie Labouré i poleciła wybić medalik według objawionego wzoru. Obiecała także, że wszyscy, którzy będą go nosić z wiarą i ufnością, otrzymają wiele łask. Tych niezwykłych łask było tak dużo, że medalik nazwano cudownym. Popatrzcie, jest na nim wizerunek Niepokalanej. Pod jej stopami znajduje się kula ziemska, którą opasuje wąż. To obraz każdej duszy i całego świata, który z powodu grzechu pierworodnego i licznych innych grzechów dostał się pod władzę szatana. Tylko Maryja Niepokalana jest wolna. Pasowanie na rycerzy Maryi. Wolna od zmazy grzechu. Ona została wybrana przez Boga, aby zdeptać głowę tego węża, szatana. Jeśli zaprosimy Matkę Bożą do naszego serca i oddamy jej wszystko, co posiadamy, to ona zwycięży w nas zło i przygotuje w nas czyste mieszkanie dla Boga. Czy pragniecie tego? Tak, gorąco zapewniły dzieci. Czy chcecie walczyć o jej cześć? Chcemy! Czy będziecie słuchać poleceń waszej królowej? Będziemy! Matka Boża także dzisiaj przychodzi na ziemię. Objawiła się w Lourdes, Gietrzwałdzie, Fatimie i innych miejscach. Chce ratować świat, jest wodzem, ma swój plan strategiczny i wydaje ważne polecenia i rozkazy. Rycerze muszą je poznać i wprowadzić w życie. Pierwszy rozkaz to poświęcenie się jej niepokalanemu sercu. Drugi to codzienne odmawianie różańca. Trzeci pokuta. Matka Boża wyraziła jeszcze inne prośby, ale na razie skoncentrujmy się na tych.